Ech, sto tysięcy na to wydałem, więc ogólnie no za darmo mam tą ikonę.
E. Jak ja, ja też sto tysięcy wydam.
Rafinie sprzedam, już mam odwet, nie? Jeszcze go nie sprzedałem.
No. Szkoda, jak drugi raz Litmanen. <laughs>
Nie, nie rób mi tego, nie? Jak Litmanen mi drugi raz obiecuje, że quickselluje wszystko. Nie może być Litmanen.
Kiedy otwierasz?
Otwieram złotą paczkę premium i otwieram z ikoną. Mam takiego stresa, że zaraz się chyba... Nie wiem. Dokładnie.
Mnie trochę za dużo to wyszło, myślałem, że nie wyjdzie.
Nie no, sto tysięcy to tak naprawdę jak za darmo jest za ikonę, nie?
No jak trafisz kurwa jakieś kebadzie za dwieście koła, to wiesz, to...
Już i tak jest. Dobra, otwieram. Uuu.
No. Poszło?
No poszło, leci. Uwaga, flaga.
Narodowy.
O! Jest Eto! <laughs> Nie mów, że to jest Eko!
Co?
Eto! Samuel Eto! Ha!
Serio?
Come on! Nie gadaj! Patrz jak tańczy! Było warto!
Eto, Eto.
O, nie wierzę. Nie siadł Litmanen. Nie siadł.
Kurwa, Eto kosztuje tysiąc siedem, milion siedemset, ale dobra paka.
Jestem bogaty. Boże, sto tysięcy zapłaciłem za to. W końcu! Nie ma co płakać, nie?
Ła.
Z tym Litmanem.
Zajebista karty.
Oh, ja mogę iść spać. Dziękuję. Dziękuję.